Dzień dobry, dzień dobry, Bartłomiej Sikorski, Sportowe Przedmieście, 5 lokalizacji, kłaniam się. Pogadajmy dziś o takim może przykro śmiesznym temacie, mianowicie wrócę do czasu w momencie, w którym ja chciałem rozwijać swój biznes, chciałem się skalować, szukałem zawsze, ja odważnie inwestowałem, wychodziło, nie wychodziło różnie, brałem zawsze tę wiedzę od wielu osób i się stworzyłem. Przetańczyłem sporo kasy i się tym nie przejmowałem. I wiem teraz, jak to robić. W każdym razie widzimy tutaj taką kwestię. To są, powiedzmy, nie powiedzmy, tylko to są wyniki moich klientów. Z dzisiaj to u góry, z wczoraj to na dole. I teraz temat o tyle jest ciekawy, że gdy ja chciałem rozwijać biznes, znaczy przykre to jest to, że prawie się nic nie zmieniło. Ale gdy ja chciałem rozwijać swój biznes, to jedynie gdzie mogłem pójść, to do agencji właśnie marketingowej, nie? No i dobra. No. I teraz chodzi mi o to, od razu na starcie mówię, że agencje marketingowe uczą marketingu. Koniec. Marketing może popchnąć firmę, studio treningu czy biznes trenera personalnego, ale nie jest odpowiedzialny stricte za budowanie biznesu. I ja powtarzam, zawsze ktoś przychodzi do mnie na konsultację, że ja będę budował z Tobą biznes, a nie bawił się tylko w te leady i w ten marketing. Ogólnie wiadomo, dla mnie to już ultra, ultra proste jest tak, ten marketing. Mimo że nie jestem marketerem, dla Ciebie też może być. U mnie teraz klienci puszczają sobie sami kampanię. Ja nie chcę uniezależniać czy coś takiego od siebie. Tutaj klient puszcza sobie sam kampanię. Tutaj my puszczamy kampanię, ale to są, jeżeli ktoś jest u mnie w mentoringu i decyduje się na puszczenie kampanii, to są prześmiewcze kwoty w porównaniu z tym, co robią agencje. Tak doją kasiorę <laughs> za takie sumy, żeby tylko i wyłącznie zrobić trenerowi marketing. Marketing jest banalnie prosty. Mi to robi osoba z zespołu, która nigdy nie miała w tym, powiedzmy, doświadczenia. I ty też bez doświadczenia możesz zobaczyć filmik i puścić sobie kampanię. Więc to mnie tak trochę Zniesmacza, że w branży, jeżeli ktoś chce się właśnie rozwijać, to ma do wyboru powiedzmy agencje marketingowe, no i, że tak powiem, nareszcie też mnie, gdzie możesz zająć się też innymi tematami. To jest wycinek powiedzmy z WhatsAppa, to jest wycinek z Telegramu, czyli tam, gdzie mają dostęp moi klienci. I zobacz, my mamy podkanały. Jednym podkanałem jest marketing i to jest właśnie screen z tego marketingu. Marketing jest w biznesie trenera personalnego 1/5 do budowania biznesu potrzebną. A u właściciela studio marketing jest 1/20. Im idziesz dalej, tym potrzebujesz innych rzeczy. Budowanie zespołu, lokal, cechy lidera i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc biznes, powiedzmy w biznes w temacie trenera personalnego, stół ma 5 nóg. Jedna z nich to jest marketing. Biznes właściciela studio ma 20 nóg. Jedną z nich to jest marketing, czyli jeszcze mniej się liczy. Tak jakby marketing jest ważny, ale jest banalnie prosty, a obecnie jeżeli szukacie pomocy, wsparcia w marketingu, w swoim biznesie ogólnie szukacie pomocy, to znajdujemy jedynie marketerów. <laughs> Marketerzy się przekrzykują. Co najlepsze, te osoby robią hajs z mówienia o tym, jak masz robić biznes trenera, nie robiąc tego, co ty robisz. Ciekawy temat. Ciekawy temat. W każdym razie marketing. Chcę, żebyś po prostu wiedział. Zaufaj mi bądź nie, ale ja nie jestem jakimś kotem od mety i tak dalej. A jest to banalnie proste. Robi mi to osoba z zespołu tylko i wyłącznie po to, żebym oszczędzał czas. Też możesz to robić i to nie kosztuje między 500 a 10 tysięcy za współpracę jak z tymi agencjami. Nie potrzebujesz tego totalnie. A co się liczy? Jakie są inne pozostałe te nogi stołu? No chociażby zobacz, tu jestem na Telegramie z moją klientką. Lokal, tak? Zespół. Jak chcesz budować? Jak chcesz robić leady, kontakty, pozyskiwać klientów? Jak nie masz zespołu, jak nie dogadujesz się z trenerem, jak nie masz jakiegoś kodeksu, jeżeli nie wiesz, jaką ścieżkę rekrutacyjną, jak pozyskiwać nowych trenerów, jak budować ścieżki kariery swoim trenerom, jak budować spójny zespół. Jaki model biznesowy do studia, jako trener personalny. Jakie są modele w ogóle, jak to wdrożyć. Tego jest od groma. Wiesz o tym. Jeżeli ty oglądasz, to jesteś trenerem, właścicielem, to wiesz o tym. Ja też wiem o tym, bo tam jestem z tobą. Jestem codziennie na froncie. Codziennie mam zdawane raporty z konsultacji, z tego, jakie klienci mają efekty. Wiemy, że na tym się nie kończy. Więc marketing jest takim plasterkiem na otwartą ranę, nie? I często ktoś idzie do agencji, włączcie mi kampanię. Bo sam sobie możesz włączyć, to jest proste. Tylko musisz znać parę promptów, zmontować ten materiał jest po temacie. Nie potrzebujesz nigdy, może być swoją agencją w swojej firmie. Możesz to oddać. I zobacz, mam klientów, którzy ciągle ze mną kontynuują współpracę, którzy działają ze mną po pół roku. A ja w ogóle nie opieram tak jakby swojego wsparcia na tym, nie zamykam się na samym marketingu, bo wiem, że to jest tylko 1/5 i oni wciąż dalej są. Dlaczego? To znaczy, że chyba daję im jakąś wartość. Jako praktyk, który tam był i opowiedział im drogę. Skoro im daję jakąś wartość, to znaczy, że poza marketingiem też jest do dania w biznesach wartość. Więc jeśli widzisz to, co ja, to wpadaj. Marketingu cię nauczę. <laughs> Sam sobie będziesz to wszystko robił, za free oszczędzał na tych marketerach, zajmiemy się poważniejszymi rzeczami, zajmiemy się budowaniem zespołu, zajmiemy się układaniem modelu biznesowego. Jeśli będzie trzeba, otworzymy studio, zbudujemy tam zespół, oddelegujemy cię, otworzymy kolejne, trzecie. Moi klienci już otwierają trzecie studio, ja otwieram piąte, mój wspólnik chce już otwierać szóste pod moim szyldem. Także to jest do zrobienia i to jest proste, jeżeli się nie popełnia tych błędów, co ja na początku. Agencja nie jest do budowania biznesu, nie? Agencja marketingowa jest od czego? Od marketingu. Czy zrobię duży marketing? Być może. Pozyskasz może klientów, nie? Czy to satysfakcjonuje Twoje życie? Czy dzięki tej współpracy doszedłeś tam, gdzie chcesz? Rozwinąłeś swój biznes? Tak totalnie, nie? Że jest ten spokój, że jest to wszystko? Czy jest nadal kołowrotek i muszę się do nich odzywać, muszę to ulepszać, bla, bla, bla. Odpowiedz sobie na to pytanie sam. Jak coś, wpadaj na pokład.